Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Od tych słów rozpoczyna się dzisiejszy fragment z Ewangelii według świętego Jana. Są to słowa Jezusa, które wygłosił w czasie tak zwanej mowy eucharystycznej w Kafarnaum. Te słowa zgorszyły wielu ludzi. W Ewangelii słyszymy, że od tego momentu wielu ludzi przestało za Jezusem chodzić, przestało Go słuchać. Ciekawe jest to, co zrobił Jezus. Jezus nie przyciągał tych ludzi na siłę. Jezus nie mówił w taki sposób: słuchajcie, może trochę przesadziłem, jakoś się dogadamy, znajdziemy jakiś kompromis. Jezus uszanował ich wolność, pozwolił im odejść. Jednak też zapytał tych, którzy zostali, apostołów, czyż i wy chcecie odejść? W Ewangelii słyszymy przepiękną odpowiedź Piotra. Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Widzimy, jak wielu ludzi odchodzi od Jezusa i od Kościoła. Widzimy, jak wielu ludzi odrzuca miłość Pana Jezusa. Co robi Jezus? Jezus pozwala tym ludziom odejść. Jezus szanuje ich wolność. Jezus oczywiście szuka ich, walczy o nich, ale szanuje ich wolę. Jednak Jezus pyta się nas, którzy przy Nim trwamy, czyż i wy chcecie odejść? Życzę wam i sobie, byśmy, trwając przy Jezusie, mówili tak jak Piotr: Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego, a myśmy uwierzyli i poznali, że Ty jesteś świętym Bożym.